Cześć. Dzisiaj chciałem nagrać filmik kolejny, a na początku zobaczcie, tutaj pamiętacie, było zagrodzone dla kaczogęsi. One tu były niecały miesiąc. Trawa była taka jak tam i zobaczcie, tyle tylko zostało. One tutaj pozostawiły po sobie odchody, nasrały tu, <laughs> można powiedzieć, nawiezły tą ziemię i tutaj puści się piękny konicz, ładna trawka. Została ino tu po nich taka siecina. Ja to skosiłem kosiarką. O, takie sterczące trawy ino pozostawały. Jak tu widzicie, gdzieniegdzie. O, na przykład tu. Takie coś pozostawało po nich. Ja to przekosiłem kosiarką. I teraz to będzie się sezonowało, można powiedzieć. Będzie tutaj ładny konicz rosnął. A kaczki są przeniesione na nowy wybieg. Tutaj na świeżą trawę. Tutaj na tym kawałku rośnie piękna koniczyna. One tutaj były jakieś rok, półtorej roku temu. Nawiozły i właśnie ta koniczyna się tu taka bardzo ładna puściła. A tu na tym kawałku, gdzie widzicie, to rosły takie habazie, takie coś jak te liście, o tutaj pokrzywy. To wszystko tu było zarośnięte, krzaki tu były, ja to krzaki zwycinałem. Te habazie wpuściłem kaczki, kaczogęsi, one to wyjadły wszystko, zostawiły po sobie odchody. No i po tym półtorej roku na wiosnę tą puścił się bardzo ładny konicz. Tu widać koniczyna, to wszystko tutaj jest, gdzieniegdzie na te habazie takie jeszcze zostały. Ja to zsiekę. One teraz jeszcze więcej tego nawozu zostawią i bardzo ładna trawa będzie. Jeszcze przejdźmy się do pola. Jestem właśnie w polu, na działce, jak kto woli. I chciałem wam powiedzieć taką jedną informację. Mianowicie stonka się wrąbała w ziemniaki, jest jej multum. Dzisiaj zbierałem, a ile jej nazbierałem, to zaraz wam pokażę. Od cholery jej jest, tak z grubsza przeszłem, przezbierałem. A co ich tam jeszcze pomiędzy liściami, to jest masakra normalnie, plaga. U mnie na takim kawałeczku tam 10 rządków, tu jeden taki rządek i tu taki jeden. O, to normalnie masakra, co tej stonki jest.
Zbieram tak z grubsza, żeby ona nie zdążyła jajek nanieść, żeby tak tych młodych za dużo nie było. No ale zawsze tam coś będzie i trzeba będzie pryskać, ale zawsze to mniej. Ja tak zbieram zawsze, gdy jest ciepło, ona wtedy wychodzi na wierzch, to wtedy ją dobrze jest złapać. Dobra, zaraz wam pokażę, ile tej stonki nazbierałem. Mam już tą buteleczkę ze stonką, co zbierałem. Ona jest tutaj. Zobaczcie, ile tego dziadostwa jest. Od góry może będzie lepiej widać. O. Tu już się większość potopiła. Jest tutaj dokładnie 360 sztuk. I to tak z grubsza zbierałem. To jeszcze z dwa razy tyle będzie na ziemniakach. Będę musiał to zbierać, bo jak to cholerstwo się rozmnoży, to ziemniaków nic nie będzie, wszystko weżre. Najgorsze są młode, bo młode to opierdzielają tam wszystko. A jeszcze teraz zaczynają, widziałem, zaczynają kwitnąć ziemniaki, więc szkoda tego. Więc zbieram to. Tutaj, jak mówię, jest 360 sztuk. Liczyłem specjalnie. Jak jeszcze więcej nazbieram, to wam powiem. Zamykam korkiem takim, żeby one nie wyszły, bo to by była robota na próżno. 360 sztuk nazbierane, więc o tyle jest tego dziadostwa mniej. Odstawiam tu, leję zawsze do butelki trochę wody i gdy zbieram, to one się topią w tym. Druga, kolejna sprawa, zanim pójdziemy do hodowli, jeszcze chciałem wspomnieć, jak widzicie, łąka od nowa się opuszcza. Wrzuciłem tutaj dwa wiaderka nawozów, aby na drugie siano było, bo gdyż pierwsze siano niestety szlag trafił. Tam jak widzicie, o, jest kupa tego siana, co wszystko musiałem wywalić. Zżółkło, zczerniało, zgniło przez tą pogodę, która obecnie się utrzymuje, czyli burze, deszcz, grad. I tak ma być jeszcze tydzień, więc ja mam jeszcze ten kawałek łąki tam, co wam pokazywałem, to ja go na razie nie ruszam. Czekam, aż ta pogoda przyjdzie za tydzień, bodajże ma być już pogoda, więc za tydzień chycę się tego i z tamtego zrobię siano. Dzisiaj jeszcze musiałem u sąsiada załatwić 3 worki. Brakło, a tak to już bym miał swoje, gdyby nie ta pogoda. Dobra, to się już rozgadałem, więc teraz idziemy na chwilę jeszcze do hodowli.
To jeszcze na szybko powiem wam, bo wspomniałem w poprzednim odcinku, że ubiłem 3 samce. Przeniosłem tutaj na to miejsce samiczkę. Poszły te samczyki na tuszę. Dwie do brata, a jedną sprzedałem za 40 zł. Samczyki poszły. I tutaj jest ta samiczka, która za miesiąc niecały pójdzie do zakotu. Tam siedzi gdzieś ta samica, która jest zakocona. Tu również jest zakocona, tu samczyk. I tutaj maluchy, które podrastają. Je najprawdopodobniej wystawię na OLX-a. Ten jest taki fajny, trochę podpalany. Fajny królik. Zobaczymy, co z nich wyrośnie. No i dobra, na dziś to tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. I do usłyszenia.